Z Marią Skorwider rozmawia Wanda Wasilewska.
Współtworzycie z Wojtkiem duet od 2 lat. Ty jesteś po edukacji artystycznej, jesteś krytyczką sztuki. To z zawodu, z pasji jesteś muzykiem, wokalistką, w ogóle świat tobie jest bliski. Z kolei Wojtek jest muzykiem, kompozytorem, samoukiem, producentem muzycznym. Kiedyś był związany z zespołami Dog Family, Planeta i Ryba and the Witches. Wspólnie wydali płytę również. Przy tym ma jeszcze pasję, bo swój czas wolny właśnie spędza na obserwowaniu ptaków.
Ornitolożą. Ptaki i ryby to jest Wojtka świat pozamuzyczny i wydaje mi się, że jest to dla niego tak samo ważne jak i muzyka. Z Wojtem Bercanem dogadujemy się świetnie, mam wrażenie. Korzystamy z tego, co też znamy, inspirujemy się wieloma rzeczami, mianowicie latami 80. Ale staramy się również wplatać swoje pomysły, co przy korzystaniu z tekstów Marilyn Monroe, jak również tekstów własnych moich, połączonych z tymi tekstami Marilyn Monroe, pracuje na oryginalną jakość. A Marimono jest duetem. Spotkaliśmy się 2 lata temu. Wcześniej próbowałam swoich sił w muzyce trochę ostrzejszej, można powiedzieć. To były brzmienia hard rockowe i śpiewałam bardziej w tonacji bluesowej, że tak powiem. I to miało taki charakter. Przy czym śpiewałam też po angielsku. Teraz to samo, a nazywamy swój gatunek lollipopem, dlatego że
Czyli lizakiem.
tak, że Marilyn Monroe kojarzy się z czymś, no na pewno z osobą, która jest charakterystyczna dla popkultury i jednocześnie bardzo słodka. A to skojarzenie właśnie z Marilyn Monroe spowodowało nazwanie tego gatunku w ten sposób. No, jesteśmy dosyć tacy słodcy i kiczowaci, można powiedzieć, niekiedy.
Ale to jest taka pierwsza warstwa, bo w istocie, podobnie jak Marilyn Monroe, w waszych tekstach jest drugie i trzecie dno. To jest pozór tylko, że to jest słodki lizak.
Otóż to, sama Marilyn była taką postacią, po której nie spodziewalibyśmy się tego, że czyta książki, a raczej, że wydawałoby się, że pozuje do zdjęć z tymi książkami. Znam jej zapiski, pamiętniki i przeczytałam 3 biografie, które mnie zainspirowały do sięgnięcia po jej teksty.
Co jest takiego inspirującego w twoim odczuciu?
To jest pewien rodzaj niezrównoważenia psychicznego. To są rozdźwięki osobowościowe i pewna taka sprzeczność wewnętrzna.
6 maja koncert pod Minogą. Macie przygotowany właściwie materiał na płytę, 13 utworów. Czy podczas koncertu zaprezentujecie cały program, czy będą to różne wariacje, między innymi covery też, które śpiewacie?
Podczas koncertu chcemy zaprezentować po raz pierwszy cały swój materiał. Wystąpimy z wszystkimi trzema coverami też. To będzie Tanita Tikaram, Kingsi i Deeper Underground Jamiroquai'a.
Zagracie program, rozejdziecie się potem, czy będzie można z wami porozmawiać? Myślę też o tych, którzy przyjdą na wasz koncert.
Na pewno nie obrócimy się na pięcie. Czekamy na naszych przyjaciół, na znajomych, nawet tych z Facebooka. Chcielibyśmy bardzo porozmawiać z tymi, którzy by chcieli z nami porozmawiać.
No co, zapraszamy.
Zapraszamy.